Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie ponownie w Doki Doki Klub Literacki. Zaczynamy znowu tam, gdzie skończyliśmy. Nie mogę w to uwierzyć, no, nie mogę w to uwierzyć, że się zaczyna odcinek kolejny. Yuri przyjdzie do mojego domu w niedzielę? Właśnie, Yuri miała przyjść. Nawet jeżeli wolałbym pomóc Sayori, mam złe przeczucia. Niby wiem już, jak się przy niej zachowywać, ale kto wie, co się może wydarzyć poza szkołą. Uuu. Dziki Shrek. Mówiła mi, że nie chce, nie może się doczekać. Potrząsam głową. Dlaczego tak bardzo boję się, że Sayori się o tym dowie? To nie jest tak, że, że myślimy o sobie w ten sposób. Poza tym Monika powiedziała, że robimy to dla klubu. Nie mam czym się przejmować. Jeśli będę opanowany, na pewno wszystko dobrze wszystko potoczy. Nadeszła niedziela. Naprawdę boję się, jak będzie przebiegać wizyta Yuri. Wmawiam sobie, że nie ma powodu, by się martwić, ale to na nic. Yuri z pewnością można uznać za introwertyczkę. Nie mam wątpliwości, że otworzy się nieco, kiedy, kiedy będziemy tylko we dwoje. W międzyczasie trochę ze sobą pisaliśmy. Na początku była bardzo niepewna, ale z czasem zaczęła pisać coraz więcej. Aż w końcu taki kurde esej, taki wielki, taki kurde, by <laughs> napisała. Ale pomijając Yuri, nie rozmawiałem z Sayori, odkąd wyszła, wtedy, odkąd wyszła wtedy wcześniej z klubu. Nie jest tak, że wysyłamy sobie wiadomości, w końcu mieszkamy po sąsiedzku, ale z tyłu głowy wciąż odczuwam zaniepokojenie. Pewnie zginęła albo coś. Męczarnia, kurde. Yy, biorąc pod uwagę to, co mówiła mi Monika, czy to na pewno dobry wybór, żeby nie myśleć o uczuciach Sayori kie- wtedy, kiedy może mnie potrzebować? Postanowiłem odwiedzić Sayori, zanim Yuri do mnie przyjdzie. Zamiast się pytać, po prostu powiem, wchodzę, tak jak to zazwyczaj robimy. Kiedy docieram do domu Sayori, pukam do drzwi, zanim, zanim wchodzę do środka. Ponownie, kiedy, kiedy tak często się bawiliśmy, że przywykliśmy do odwiedzenia się bez pytania i, i byliśmy jak rodzina. W domu jest cicho. Sayori nie ma na parterze, więc pewnie siedzi w swoim pokoju. To dziwne, nie, że nie zeszła, żeby mnie przywitać. Idę do jej pokoju, gdzie ją w końcu znajduję. Sayori? Cześć, Klausik. Siadam w jej pokoju. Sayori uśmiecha się, ale widać, że jest to wymuszony śmiech. Przez chwilę siedzimy w ciszy. Dużo czasu minęło, odkąd ostatnio tak do mnie wpadłeś. Masz rację. Faktycznie sporo czasu. Niewiele się tu pozmieniało, prawda? W pokoju Sayori panuje nieporządek, jak zwykle. Rozpoznaję te same pluszowe zwierzaki i dekoracje na ścianach, które były tu obecne już od lat.
Gdybyś częściej mnie odwiedzał, nie byłoby tu tak niechlujnie. To dlatego, że sprzątałbym dla ciebie. Kurde, co ma na... Co ona ma? Sprzątacza, kurde, czy co? Dlaczego tak nagle postanowiłeś mnie odwiedzić? Nie powinnaś szykować rzeczy na festiwale, na festiwalu razem z Yuri? Tak, ale... Chwila, skąd ty to wiesz? Sayori wyszła, zanim ustaliliśmy to po ostatnim zebraniu. Monika mi powiedziała. To normalne, że mówi mi o tym, jak, przy, jak przebiegają przygotowania, prawda? A, to prawda. Ale co z tobą? A powinnaś pomagać Monice? Oczywiście. Pomagam jej przez internet, o kurde. Nie planowałyśmy się spotkać ani nic. Ach, więc tylko ja i Yuri się spotkamy? Tak. Znowu zapadła cisza. Sayori... Oj, Sayori patrzy... No kurde. Sayori patrzy w losowym kierunku. Wszystko w jej zachowaniu zupełnie nie zgadza się z tym, jaka jest na, zazwyczaj. Postanowiłem przejść do rzeczy. Chciałem zobaczyć, jak się czujesz. Poza tym, jak wyszłaś w piątek, kiedy jest coś nie tak, nie, nie ukryjesz tego przede mną. Za dobrze cię znam, więc... Sayori uśmiecha się, potrząsając głową. To nie dobrze, Klausik. He? Dlaczego nie może być tak, jak zawsze było? Yy, to wszystko moja wina. Gdybym tylko nie, nie była taka słaba i nie wyraziła swoich emocji, gdybym tylko nie popełniła tego błędu, to w ogóle byś się o mnie nie martwił. Nie przyszedłbyś tutaj, nie myślałbyś teraz o mnie, ale to jest moja kara, prawda? Pokutuję za bycie samolubną. Właśnie dlatego świat zdecydował, żeby dzisiaj, żebyś dzisiaj tu przyszedł. Postanowił mnie torturować. Aha. Ha, tortury, <laughs> śmiesznie. Sorry. Łapię Sayori za ramiona. Co ty w ogóle wygadujesz? Czy ty się słyszysz? Wiem, co coś ci się stało. Nie ma innego wytłumaczenia, dlaczego jesteś taka. Taka? To znaczy jaka? Więc powiedz mi. Dopóki się nie dowiem, nie będę w stanie przestać o tym myśleć. A. Aha. Sayori uśmiecha się pusto. Ona jest teraz pustym z Dark Soulsa. O nie. Tu mnie masz, Klausik. Ale... My, mylisz się. Nic mi się nie stało. Zawsze taka byłam. Po prostu widzisz mnie taką po raz pierwszy. Jaką? O czym ty mówisz, Sayori? Aha. Naprawdę chcesz, żebym ci powiedziała tak, tak, Klausik? To pewnie kurde Yuri teraz czeka przed, przed domem. A cały czas u Sayori jestem. Chyba tym razem nie mam wyboru. Chodzi o to, że przez całe życie zmagałem się z okropną depresją. Wiedziałeś? Myślisz, że dlaczego codziennie spóźniam się do szkoły? Dlatego, że nie mogę nigdy znaleźć powodu, żeby wstać z, ze swojego łóżka. Po co mam to robić, skoro wiem, jak bezwartościowa jestem? Po co iść do szkoły? Po co jeść? Po co się zaprzyjaźniać? Po co zmuszać innych do marnowania energii na interesowanie się mną? Tak się czuję.
Właśnie dlatego chcę uczynić innych szczęśliwymi, żeby się o mnie nie martwili. Jestem w szoku. Nawet nie wiem, jak zareagować. Jak to możliwe, że Sayori była w stanie ukrywać to przede mną przez cały ten czas? Czy naprawdę aż tak bardzo chciała, żebym o niej nie myślał? Dlaczego Sayori? Hm? Dlaczego mi nigdy o tym nie powiedziałaś? Czuję się zdradzony, jak, jakby jako twój bliski przyjaciel. Gdybym tylko wiedział, no, zrobiłbym wszystko, żeby ci pomóc. Nawet jeśli nie byłbym w stanie zrobić wiele, zrobiłbym co w mojej mocy, żeby uczynić każdy twój dzień lepszym. Właśnie dlatego jestem twoim przyjacielem. Zrobiłem trochę cięcia. Jedyne co musiałaś zrobić, to mi powiedzieć. Nie, nie rozumiesz, Klausik. Myślisz, że czemu ci nie powiedziałem? Ponieważ gdybym to zrobiła, zmarnowałbyś swój cenny czas i energię na przejmowanie się mną, zamiast zajmować się czymś ważnym. No to kurde, i tak zmarnowałem czas. Nie chcę, żebyś się mną interesował. Mam mieszane uczucia, kiedy ludzie próbują dbać o mnie. Czasami jest miło, a zawsze czuję, jakby ktoś mnie bił w ten sposób po głowie pałą. Ahaha. Dlatego właśnie tak, tak bardzo chciałem, żebyś zaprzyjaźnił się z resztą. Pomaganie innym poczuć się szczęśliwymi to najlepsze, co może mi się przytrafić. Ale wtedy odkryłem coś jeszcze. Widząc, jak świetnie się dogadujesz z resztą klubu, czuję się tak, jakby moje serce przebijała włócznia. Właśnie stąd. Właśnie stąd wiem, że świat postanowił mnie torturować. Każda droga prowadzi do cierpienia. Aha. Masz rację, nie rozumiem. Nie rozumiem twoich uczuć, Sayori. Ale nie muszę ich rozumieć. Zrobię wszystko, co mogę, żeby pomóc ci przestać cierpieć. Tak właśnie zrobię. Nie, Klausik. Nie ma nic. Niczego. Jedyne, co mogłoby pomóc, to gdyby wszystko było tak jak dawniej. Ale byłam samolubna. W końcu pokazałem ci, jak okropną osobą jestem. Łzy spływają po twarzy Sayori. Zmusiłem cię do dołączenia do klubu literackiego, bo byłam samolubna. Zostałam ukarana. Moje serce boli i nie rozumiem dlaczego. Teraz tu przyszedłeś i zraniłam też ciebie. Jestem po prostu słaba i samolubna. Nie jestem nikim więcej. I właśnie dlatego chcę zaakceptować te kary. Ponieważ na nie zasługuję. Niewiele myśląc, znowu chwytam Sayori za ramiona. Tym razem przytulam ją mocno do siebie. I, i. Klausik. Sayori, nie obchodzi mnie to, czy jesteś samolubna, czy nie. Jestem szczęśliwy, że przekonałaś mnie do dołączenia do klubu. Widzieć cię codziennie jest tego warte. Sa- sam w sobie. A jeśli mogę się zaprzyjaźnić z resztą, to jest to tylko dodatek. Ale proszę, nie, nie doceniaj, nie, nie doceniaj tego, jak bardzo mi na tobie zależy. Nie chciałbym, żeby było jakkolwiek inaczej. Klausik?
Sorry, Sayori nie odwzajemnia uścisku. <gasps> O nie, ty mendo! Pomimo tego, że oplotłem ją rękami, jej ręce wciąż pozostały w spoczynku. Zaczyna łkać zaraz obok mojego, mojego ucha. Nie, nie rób mi tego. Proszę, nie rób tego. Klausik. Zabieraj ode mnie swoje łapy, kurde. Sayori ledwo może mówić przez łzy. <laughs> Nie wiem, czy dobrze postępuję. No właśnie źle postępujesz. Nie, nie wolno dotykać. Nie wiem, co chcę, żeby wiedziała, ale że dbam. A, nie, nie wiem, ale kurde, jeszcze raz. Ale wiem, że chcę, żeby, żeby wiedziała, że dbam o nią. St- strasznie trudne zdanie. Skoro jestem, skoro jesteś w stanie nazwać siebie samolubną, to musisz mi też pozwolić nazwać siebie samolubnym. Nieważne, co będę musiał zrobić, pomogę ci się zmienić. Mogę ci przepędzić te myśli. Jeśli jest coś, co mógłbym dla ciebie zrobić, po prostu mi powiedz. Wkurzę się, jeżeli tego nie zrobisz. Nie, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem. Delikatnie Sayori zaczyna odwzajemniać uścisk. Nie wiem nic. Boję się. Yy, nie rozumiem twoich, swoich uczuć, Klausik. Jedyny moment, kiedy czuję cokolwiek, to kiedy odczuwam ból. Ale twój uścisk jest taki ciepły. Kurde, mieliśmy z Yuri się spotkać, kurde, tutaj yy, Sayori gadamy, co jest. To też jest straszne. Sayori puszcza mnie. Kiedy to robi, ja również się opuszczam. Jutro zaczyna się festiwal. Tak. Będziemy się świetnie bawić, prawda? Tak. Jak chciałabyś spędzić ze mną czas. Ale tego właśnie chcę. Przysięgam. Ja. Kurde, Yuri pewnie czeka, kurde, przed bramką. <clears throat> I kurde, czekaj, i tak się zastanawia, gdzie jest, kurde, ten Romany Klausik, nie? Myślę, że to, to chyba dobrze. Oczywiście. <clears throat> Sayori przeciera oczy. Gdybym mógł tu spędzić cały dzień, zrobiłbym to. Ze wszystkich dni akurat dzisiaj muszę mieć pi... Muszę, <laughs> muszę być pijany, to muszę mieć plany. Może powinienem je odwołać? Nie, nie rób tego. Proszę nie. Gdybyś to zrobił, nie wybaczyłabym ci tego. Ale już prawie nasza godzina, w której Yuri miała do mnie przyjść. Może chociaż wpadniesz do nas i pomożesz. Będzie fajnie. Ku mojemu zaskoczeniu Sayori potrząsa głową. Wybacz. Nie wiem, czy byłoby to dzisiaj dobre dla mojego zdrowia psychicznego. Rozumiesz, prawda? Nie, nie rozumiem. Trochę trudno mi całkowicie to zrozumieć, ale staram się jak mogę. Nie, nie szkodzi. Nie martw się. Widzimy się jutro, okej? W porządku. Będę na to czekał.
Żegnam się z Sayori i wychodzę z jej domu. W drodze do domu czuję się niepewnie. Ale trudno mi się skupić, wiedząc, że Yuri ma niedługo do mnie przyjść. Myślę, że Sayori ma rację. Nie powinienem się aż tak martwić, a jutro z pewnością będziemy się świetnie bawić. Powinienem się skupić na tym, co mnie czeka w przyszłości. Kiedy zbliżam się do domu, zauważam coś, co na moment wprawia mnie w panikę. Yuri? Dzięki Bogu. Jesteś trochę za wcześnie. Wybacz, wybacz, że nie było mnie jeszcze w domu. Długo na mnie czekałaś? Nie, dopiero co to, to Tara. Ta, wszyscy tak mówią. Bardzo się zdziwiłam, kiedy nikt nie zareagował na dzwonek. Zawsze mogłaś mi wysłać wiadomość. Gdybym wiedział, pośpieszyłbym się z powrotem do domu. A chyba masz rację. Nie pomyśla, nie pomyślałam o tym z jakiegoś powodu. Większość ludzi nie miałaby problemu z pamiętaniem o tym, a, ale postarałem to zignorować. W każdym razie chodźmy do środka. Widzę, że przyniosłaś ze sobą sporo rzeczy. Zgadza się. Da, dałeś radę ze znalezieniem wszystkiego, co prosiłam? Tak, raczej wszystko. Przynajmniej tak mi się wydaje. Na pewno pamiętałeś o wszystkim, co ważne? Prowadzę Yuri do swojego pokoju. Pierwsze co robi, to rozgląda się po nim, wprawiając, wprawiając mnie w zakłopotanie. Jak tu czysto. Aha. Posprzątałem to trochę zanim przyszłaś, więc bardzo uprzejmie z twojej strony. Nie, kurde, zosta- zostawiłbym burdel. Ach, nie. Wstydziłbym się gościć cię w zaba- zabałaganionym pokoju. Cóż, lubię sprzątać. Z chęcią bym ci w tym wtedy pomogła. Ach, wtedy byłoby mi jeszcze bardziej wstyd. Chwila, nie zaglądaj tam. Łapiąc za nadgarstek, podtrzymuję Yuri od otwarcia jednej z szuflad z mojego biurka, a tam pewnie pełno kurde, jakieś te hentaje i tak dalej. Wybacz. Nie myślałem, co robię. Tylko się zamyśliłem. Nic się nie stało. Puszczam nadgarstek Yuri. Kładzie swoje ręce na kolanach, jakby chcąc się upewnić, że znowu nie, się nie zapomni. Więc, mm, to może zaczniemy? A, tak. Cóż, mam zaplanowanych parę rzeczy, o których mu, mu, o, w których byłbyś pomocny. Dekoracje i inne wzboga, wzboga, wzbogacacze atmosfery. Wzbogacacze atmosfery? Wiesz. Nastawię światła, świeczki zapachowe. Wow. Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że aż, ta, że aż tak o wszystko zadbasz. Oczywiście, że tak. Chcę, żeby nasi goście poczuli się jak w odległym miejscu. W odległej galaktyce dawno, dawno temu. Pomimo tego, że przyjdzie z nas, do nas wyłącznie z ciekawości. No i dla babeczek. Jestem zdeterminowana, żeby zapewnić im doświadczenie, po którym będą mieli ochotę na więcej. To świetne. Łatwo zapomnieć, jak bardzo intensywną osobą jesteś.
Intensywną? Tak mi najłatwiej to określić. Czy to coś złego? Nie, skądże znowu. Można nawet powiedzieć, że jest coś, że jest to coś, za co cię lubię. Poważnie? Ulżyło mi. Nawet jeśli ucieszyło... Nawet jeśli umie... Kurde, nawet ucieszyło mnie to. Ta, nie ma powodu do obaw. Możesz się trochę od, odstresować. Odstresować, mówisz? Przyniosłem parę rzeczy, które pomagają na stres. Chciałbym ich użyć na naszym przedstawieniu. Tak, jaki na przykład? Zobaczmy. Yuri przeszukuje swoją torbę. Wyciąga parę świeczek i jakiś drewniany obiekt w kształcie cylindra. Po drodze kupiłem parę rzeczy, więc mam je w torbie. Myślałem, żeby okleić okna czarnym papierem i, i, i o użyciu świeczek do oświetlenia pokoju. Stworzy to niesamowity efekt, nie sądzisz? Tak, z pewnością. Taki tajemniczy efekt. A to drewniane to do, do, do czego? Ach, to? To, dyfu, to dyfuzor olejków elektry, elektryczny, to gdzie porazi nas prąd. Miałeś kiedyś do czynienia z aromaterapią? Nie, przypominam sobie. Ach, naprawdę? To jedna z moich ulubionych metod na zainicjowanie pozytywnej atmosfery. Używając odpowiednich ziół i olejków można z łatwością manipulować nastrojem. Można wręcz poczuć, jak pozytywna energia z powietrza przechodzi przez twoje ciało. Relaks, romans, refleksja. To prawie jak magia. Yuri bierze cylinder i wciska guzik u spodu. Po chwili wydobywa się z niego mała mgiełka. Mmm, pachnie wspaniale. Hmm, wygląda wspaniale. Co to jest? I jaki nastrój ma sporadyczny zapach? Yy, to olejek o zapachu jaśminu. Ma słodki i kwiatowy zapach, prawda? Tak, to chyba dobry sposób na jego opisanie. Wybrałem ten zapach, ponieważ pomaga on coś osiągnąć więcej niż odprężenie. Jaśmin pobudza twoje emocje i pomaga mi lepiej przepływać przez twoje ciało. A, im <laughs> pomaga. Zaczyna robić ci się ciepło, a twoje serce zaczyna szybciej bić. Czy, czy nie uważasz, że to perfekcyjne warunki do czytania wierszy? Myślę, że będzie pasować. Ale ty wiesz o tym du- dużo więcej niż ja, więc ufam ci w tym względzie. Yuri uśmiecha się delikatnie, widocznie się ciesząc. Ponownie sięga do torby i wyjmuje z niej parę szpul i grubą wstęgę. Do czego to? Cóż, kupiłeś papier do origami, jak prosiłem? Tak, tu go mam. Nie będziemy go używać do składania origami. To, co, to, co chcę z nim zrobić, to napisać na każdy z kartek różne słowa związane z literaturą.
Będziemy potrzebować około stu takich. O kurde. Och, och, tak? Do czego ich użyjemy? Cóż, chciałabym z pomocą wstążki zawiesić je przy wejściu do klasy. Dzięki temu uda nam się stworzyć kurtynę prowadzącą do środka. Czyż to nie byłoby piękne? Zarąbiste, kurda. Przyciągałoby to też wzrok przychodzących ludzi. Może nawet niektórych zachęci to do zobaczenia, co jest w środku. Bardzo kreatywny pomysł. No, w grunt to się wyróżniać. Nie miałem pojęcia, że jesteś tak dobra w budowaniu atmosfery, Yuri. Tak sądzisz? Też może faktycznie jestem intensywną osobą, jak to, do, jak to ładnie określiłeś? Uhuhu. Yuri rechocze, Yuri rechocze, a jej policzki się czerwienią. Czy to tylko ja, czy, czy gdy jesteśmy we dwójkę, to jest bardziej zrelaks- to jest bardziej zrelaksowane niż zazwyczaj? Albo może to z powodu tego, jak bardzo jest podekscytowana, podekscytowana robiąc coś, co lubi. Masz ten marker, Klausik? Możesz napisać, co tylko chcesz. Pomogę ci, jak tylko skończę wciąć wstęgi. Ach, pewnie. Siedząc na podłodze, oboje zabieramy się do roboty. No i zobaczymy, jak, to, jak ta robota przebiegnie w kolejnym odcinku, bo ten się już kończy, dwadzieścia minut jest. Nie chcę robić dłuższych, jak już mówiłem. A więc jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.